Witam, moi drodzy kochani widzowie, w sobotę. Nowa informacja. Oto i tytuł. Ogromna fala zwolnień Black and White. Setki osób do zwolnienia. Przejdźmy do szczegółów tej całej informacji. Black and White SA, największy pracodawca w regionie, z siedzibą w Biłgoraju w Lubelszczyźnie, ponownie przeprowadzi grupowe zwolnienia. Spółka zgłosiła plan redukcji zatrudnienia obejmujący w sumie około 800 osób. Spore cięcia planowane są w samym Biłgoraju, ale nie ominą też innych miast. Przyznacie, drodzy kochani widzowie, że to bardzo smutna informacja. Kolejni ludzie stracą pracę. Piszcie standardowo w komentarzach. Z góry Was pozdrawiam, SZOT Joker.